Cześć, witam się z Wami kolejnego dnia. Dzisiaj mamy niedzielę i przyszłam się do Was na chwilkę odezwać. Dzisiaj są moje urodziny i tak, my spędziliśmy naprawdę bardzo przyjemny poranek. Dostałam przepiękne kwiaty, kawkę do łóżka, później prezent. Powiem Wam, co dostałam, ale jeszcze nie dzisiaj. Jeżeli już się dowiecie, co dostałam, to będziecie wiedzieli, o co chodzi i dlaczego nie mówię Wam teraz. Dowiecie się wkrótce. Ale tak, bardzo przyjemny poranek. Zjedliśmy sobie przepyszne naleśniki na śniadanie.
No i tak, i teraz stwierdziliśmy, że wybierzemy się na Car Boota, podobno jest otwarty. Byliśmy już dwa razy i dwa razy był zamknięty, ale właśnie sprawdziliśmy, że jeszcze jest otwarty. E, przed chwilą co prawda padało, ale teraz znowu świeci słoneczko, także mam nadzieję, że pogoda będzie ok e, i że będzie się odbywał ten car boot, no bo wiecie, to zależy też od warunków e, pogodowych. W każdym razie e, przyszłam się tutaj do Was odezwać i trochę nie wytłumaczyć, ale mm, coś Wam powiedzieć, bo wczoraj e, wypowiedziałam się na ten temat właśnie, e, co e, wypowiedziałam się na temat, co ja sądzę o tej decyzji Trybunału Konstytucyjnego i tak dalej. Tak jak wam wczoraj wspomniałam, e, teraz jest to na bieżąco, a ten vlog będzie z opóźnieniem, e, więc no, jak Wy to oglądacie, to już było to kilka tygodni wcześniej na pewno. Ale tak, wypowiedziałam się, co ja wczoraj myślę na ten temat, ale przemyślałam sprawę i stwierdziłam, że, że jednak zachowam to dla siebie. I absolutnie nie wstydzę się tego, co ja em, sądzę i tak dalej, ale stwierdziłam, że mm, to wszystko jest jakby za świeże i em, nie chcę też, żeby ktoś mnie tutaj źle zrozumiał, więc stwierdziłam, że zachowam to dla siebie, bo mam takie prawo, e, żeby zachować swoje zdanie, swoją opinię dla siebie. E, no niemniej jednak nie wstawię Wam tego fragmentu e, wczorajszego, e, ale mm, e, sytuacja e, w Polsce nie podoba mi się i, um, i te pewne takie sytuacje właśnie jak ta e, i różne sprawiają, że po prostu coraz mniej chce mi się wracać do mojego kraju. Um, I tak, e, chciałabym, żeby Chciałabym, żeby kiedyś w przyszłości ja, czy moja rodzina, moje dzieci wychowywały się w kraju, w którym e, będą miały będziemy mieć, czy będą moje dzieci miały zapewnioną opiekę, e, że będą się mogły czuć bezpiecznie i że będą mogły liczyć na pomoc od państwa. E, Także tyle, tyle co chcę Wam tutaj powiedzieć. E, Tamto wszystko, co wczoraj powiedziałam, e, jednak tego Wam nie wstawię, zachowam to dla siebie. No ale tak. Hmm, takie sprawy są bardzo delikatne i myślę, że do każdego przypadku i do każdej osoby, do każdej sprawy tak bardzo ważnej, bardzo istotnej w życiu każdego należy podejść indywidualnie i, i nie ma co też wszystkich wrzucać do jednego wora, jak to się mówi. Tyle ode mnie na ten temat. Ja dzisiaj mam urodziny, jestem bardzo zadowolona od samego rana. Co prawda ja mam, jestem tak samo ubrana, dlatego że wczoraj tą koszulkę jakoś miałam tylko chwilę na sobie, a bardzo ją lubię, więc ubrałam ją dzisiaj również. E, także my się zbieramy i będziemy jechać em, właśnie na ten e, car boot, a później zobaczymy, Co tam, jak tam, gdzie nam się jeszcze spodoba i gdzie pojedziemy. E, chciałam Wam też podziękować za wszystkie życzenia urodzinowe, bo już od samego rana e, piszecie do mnie mm, na Instagramie, składacie mi życzenia, także buziaki dla Was, dziękuję Wam bardzo serdecznie za e, wszystkie urodzinowe życzenia i trzymam kciuki, żeby się spełniły. E, I ja również Wam życzę wszystkiego, co najlepsze mm, w ciągu całego roku, żeby ten e, kolejny rok był dużo lepszy niż ten e, i żeby Wam się, żeby wy, żebyście Wy spełniali swoje marzenia, bo pamiętajcie, że marzenia same się nie spełniają, nic się w życiu nie dzieje samo e, i nic w życiu się nie dzieje bez powodu. Także tak, ja też Wam również życzę wszystkiego, co najlepsze. E, zapraszam Was do komentowania moich filmów. Będziemy sobie tutaj tworzyć taką małą społeczność i mam nadzieję, że z każdym dniem, z każdą subskrypcją ta nasza społeczność, nasza taka tutaj familia, e, familia będzie się rozrastać. Także, żeby to uczynić, musicie subskrybować e, mój kanał, zostawcie też łapki w górę. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Dobra, ja się zbieram e, i widzimy się już zaraz. Mm, świeci przepiękne słoneczko, a może wskoczę w sukienkę, taką urodzinową sukienkę. Mam tutaj tą w kropeczki z Primarka. Myślę, że jest to właśnie świetna okazja. Świeci słoneczko, także założę sukienkę, botki i będzie pięknie. Buziaki. Okej, e, chciałam Wam pokazać tylko moją urodzinową stylówkę. Założyłam na sobie taką um, sukienkę, burgundową sukienkę w kropeczki. E, zarzuciłam sweter, bo jest dosyć chłodno. Przepraszam za bałagan. <laughs> Na, na dole mam po prostu czarne rajstopy. Założę jeszcze e, do tego botki i pewnie płaszcz, bo wydaje mi się, że mimo, że teraz świeci słoneczko, jest dosyć chłodno, a więc taka moja urodzinowa stylizacja. Oki jest i urodzinowa Costa, oczywiście e, owsiana flat white, moja ulubiona. Także tak, dzisiaj jest <laughs> ajeczkowy dzień, także korzystam.
Okej, hej, my już prawie dotarliśmy na tego car boota e, i jest otwarty, ale są potężne korki. E, jedziemy już prawie godzinę. E, musieliśmy się zatrzymać jeszcze na stacji benzynowej przy okazji, e, także zaraz musimy zawrócić. Mm, I jedziemy na ten car boot. Mam nadzieję, że jeszcze zdążymy, bo car boot jest do czternastej, a jest już dwunasta trzydzieści. Um, no strasznie długo, straszne, straszne korki, ale do trzech razy sztuka. Poprzednie dwa razy car booty, ten car boot konkretny był zamknięty. Mm, najpierw była pandemia, później e, padał deszcz, no a teraz e, w końcu nam się udało i jest otwarty. No ale <laughs> nie wiem, czy zdążymy. Mam nadzieję, że tak. E, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, tak samo mój facet jest również ciekawy, bo e, w sumie nigdy jeszcze nie byliśmy na takim car boocie. Nie wiem, czy wy coś w ogóle widzicie. Denerwuje mnie, że w tym <laughs> telefonie nie ma podglądu i cały czas muszę korzystać z lusterek. E, no, w każdym razie pogoda jest bardzo ładna, jest cieplutko, świeci słoneczko, e, piękna jesienna pogoda, e, piękna złota <laughs> angielska jesień. E, no tak, e, ja wzięłam właśnie płaszczyk, taki trencz mm, i, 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 i mam nadzieję, że nie zmarznę. W ogóle jestem jakaś taka czerwona, ale jest tutaj naprawdę ciepło w samochodzie. E, Okej, no to właśnie byliśmy na tym car boocie, ale jest y, nic w sumie, nic nie było. E, jest już też późno, bo jest już godzina trzynasta, a to jest otwarte do czternastej, także no mało wszystkiego. E, ale też nic ciekawego, jakieś trochę kilka ciuchów, jakiś tam był stoisko z warzywami, owocami, a tak to nic, w sumie kilka pierdółek, także nic nie nagrywałam i też na nic w sumie nie patrzyliśmy, więc jedziemy dalej. Gdzie? No to w sumie jeszcze sami nie wiemy, zobaczymy.
My właśnie wróciliśmy do domu i tak trochę e, idę tutaj po schodach u nas na klatce schodowej um, i tak patrzę, kurde, na naszych drzwiach <laughs> wisi bukiet kwiatów, więc teraz szukam nadawcy. Przepiękne kwiaty dostałam, ale jeszcze nie wiem od kogo. I w ogóle u mnie jest teraz tyle kwiatów, bo tutaj mam przepiękny bukiet, to znaczy domyślam się od kogo, ale czekam <laughs> jakby na potwierdzenie. E, tutaj dostałam właśnie eustomy od e, mojego faceta. Są prześliczne, jeszcze się nie rozwinęły, także super, bo ja wolę dostawać takie i on o tym wie. A tutaj mam eustomy, które sobie kupiłam kilka dni wcześniej, także no można powiedzieć, że taka mała kwiaciarnia. <laughs> Ale się zaskoczyłam tym, powiem wam. Mam tutaj kwiaty, niespodziankę. Jeszcze nie wiem od kogo, ale się domyślam i myślę, że mam rację. No ale zobaczymy. Przepiękne, śliczne są.